No ludzie, więc poszliśmy sobie dzisiaj do głównego lasu e, w środę. No i jest bardzo fajnie i patrzcie, nie spodziewaliśmy się. Tutaj niedaleko samego wejścia, myślałem, że ludzie chodzili, a taki olbrzym ro urósł. Patrzcie, już go wykręcam.
Piękne.
O, patrzcie. Zdrowy też wygląda tam na nóżce. Zaraz zobaczymy. Bardzo ładny, to chyba największy w tym roku jeszcze. Największy prawdziwek w tym sezonie. Bardzo ładny, bardzo ładny. No i do kolejnego znaleziska. No wszyscy, mamy kolejne prawdziwki. Tutaj akurat znalazłem jednego, ale to taki było obiecane przez Maćkę, że, go, że mu główka odpadła, ale już wezmę resztę, resztę trzona. O. Tak, i tu jest taki jeden mniejszy. Taki maluszek. Sami tutaj były same muchomory, tym razem są same prawdziwki. No, taki bobasek i tamten drugi. No, do kolejnego znaleziska. No i tutaj mamy małego podgrzybka. Zeszliśmy do tej części. To są podgrzybki i taki, na, na razie taki maluszek jeden jest to. Bardzo ładny. I do kolejnego znaleziska. No i tutaj wygląda, że mamy ładnego ceglastopolego. O, takie bliźniaczki nawet. Tak, dwa ceglastopore. Bardzo ładne.
Aha. Mhm.
No, takie dwa. Weźmiemy zaraz do koszyka i do kolejnego znaleziska. No ludzie, straszliwie jest gorąco w tym lesie, no i mamy kolejnego grzybka, patrzcie. Podgrzybek. Poszliśmy sobie w krzaczorki znowu. Bo ostatnim razem, jak widzicie, było sporo. No. I taki jest, bardzo ładny. Przepiękny.
Mhm.
No. Do kolejnego znaleziska. No wszyscy, więc co zbieraliśmy sobie tam troszeczkę podgrzybków zajączków i też podgrzybków. Yy, no, jest fajnie. Grzybków rannych, podgrzybków zajączków, no. I to jest taki kolejny zajączek. O, bardzo ładny. Taki. Grzybek, zajączek, bardzo ładny. No i do kolejnego znaleziska. No, więc mamy kolejnego podgrzybka, patrzcie. Tutaj sobie wyrósł. Bardzo ładny. O, taki. Jest zobaczcie popularne miejsce całego lasu, nazywamy to górka, bo tu się na górkę wchodzi i tu każdy zbiera. A dziś i to jest jedyny grzyb, który widzimy i to właśnie akurat podgrzybek. No, bardzo ładny i do kolejnego znaleziska. No, gdzie jest to wszystko. Dziś tutaj sobie wyszliśmy tak na górkę. Yy, tu już prawie przy parkingu i tak fajne widoki są. No. Tam na tle lasu i wszystko. No. I dzisiaj nazbieraliśmy sobie. No tak było, środa. Ten prawdziwek olbrzym.
Bardzo ładny. I tam zajączki, podgrzybki, ten ceglastopory. No, jedne prawdziwki tam też były. No, i bardzo fajnie jest. Ładny zajączek. Podgrzybek, zajączek. Sporo ich gdzieś było. Też taki podgrzybek z taką dużą nóżką. Bardzo fajny.
Mhm, to na końcu.
No, muchy latają wszędzie. No. I tak gdzieś było. Więc mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. No i do kolejnego odcinka.